Hejka wszystkim, z tej strony Tropiciel, K S W sześćdziesiąt pięć za nami, więc pora podsumować sobie to wydarzenie. No a jest co podsumowywać, bo działo się bardzo wiele. Tak więc zaczynamy od walki numer jeden, Szamat Erzanukajew versus Bartosz Rewera. Chłopaki dopiero zaczynają, więc tutaj nie spodziewałem się nic nadzwyczajnego. Szamat jest bardzo wychwalany przez kibiców, buduje się go na wielką gwiazdę. No i na pewno walczy mądrze, potrafi wykorzystać błędy rywala, ale przede wszystkim dobrze kontrolował walkę w parterze. Może wielkiego szału tutaj nie było, ale była solidna praca, która nie tylko zapewniła mu zwycięstwo, ale również widać, że będzie to zawodnik, który jeśli za szybko nie zostanie rzucony na top tej kategorii, no to uda mu się zbudować rekord kilku wygranych do zera. Wiadomo, ja jestem fanem zawodników, którzy idą na wyniszczające wymiany, gdzie albo znokautują, albo są nokautowani, ale taką pracę również doceniam. Zabrakło mi na pewno większej pracy ciosami, czy zaryzykowania jakimś poddaniem, bo myślę, że tu była szansa skończyć ten pojedynek właśnie, e, przed czasem, no ale trzeba docenić Bartka, bo postawił spory opór. Myślę, że nie był zawodnikiem, który jakoś mega odstawałby umiejętnościami od Szamada, bardziej zaważyła taka większa precyzja, dojrzałość w swoich poczynaniach w klatce. No i jak na tą pierwszą walkę, to myślę, że był to idealny przeciwnik dla Szamada. No i myślę, że obaj z tej walki wyciągną dużo dobrego. Drugi pojedynek Patryk Likus versus Piotr Olszynka. W tym zestawieniu padł chyba rekord w podmianach rywali dla Patryka Likusa, ale myślę, że ten finalny wybór, czyli Piotr Olszynka, był tym najciekawszym skalpem, który można było zebrać, bo był to najbardziej doświadczony zawodnik, ale też dosyć znane nazwisko, więc przegrać nie było wstydu, a samo zwycięstwo daje bardzo dużo. Wiadomo, walka była trochę dziwna. Piotrek z racji dużo mniejszych warunków ciężko miał złapać rywala, no ale też pamiętajmy, że nie był do tego pojedynku przygotowany, więc musiał w niego wpadać tymi ciosami, skracać dystans, a Patryk, mimo że miał ogromną przewagę w zasięgu, to nie bardzo z tego korzystał, no i wiele z tych ciosów przeszyło powietrze, ale finalny łokieć był tym ciosem, po którym nie było czego zbierać. Nokaut w ostatniej sekundzie drugiej rundy zapisuje Patryka w historii jako jeden z najciekawszych nokautów, bo ten łokieć no nie wyglądał na tak zabójczego, jakim był, a finalnie ta walka też buduje nam Patryka na fajną gwiazdę, bo tutaj po pokonaniu tak doświadczonego zawodnika, tym bardziej w takim stylu, gdzie nie dał sobie zrobić krzywdy, no to pokazuje nam wszystko, że ten chłopak może mierzyć się z coraz to lepszymi zawodnikami. Ja bym go zobaczył na przykład w starciu z Michałem Dominem, który ostatni swój pojedynek zwyciężył.
Trzecie starcie i tutaj wielkie brawa dla Anity Bekus, bo pokonanie Magdaleny Szormowej to ogromne zwycięstwo. Wiadomo, ta walka, podobnie jak to pierwsze starcie tej gali, no nie było pojedynkiem, który będziemy wspominać latami, ale pamiętajmy, że Anita nie była faworytką, a mimo to udało jej się ten pojedynek zwyciężyć i naprawdę wdrapać bardzo wysoko w tych rankingach kobiecego M M A i za to brawa, bo wygrać z taką zawodniczką łatwo nie jest, a jednak tutaj Anicie się udało, więc jeśli chodzi o kolejne występy Anity, no to ciężko teraz powiedzieć, z kim mogłaby powalczyć, yy, skoro Anita zastąpiła Karolinę Wójcik, a teraz pojedynek wygrała, no to naturalną przeciwniczką byłaby właśnie Karolina. Ale kiedyś panie trenowały ze sobą, może nie jakoś mega długo, ale jednak, więc może nie będzie takiej ochoty, aby walczyć ze sobą. Dalej oczywiście mamy Karolinę Owczarz. Karolina pewnie była jeszcze bliższa Anicie niż właśnie Wójcik, ale ostatnio Anita pomagała Sylwii Juszkiewicz przygotować się na Karolinę, więc być może Karolina będzie chciała podziękować za to Anicie w klatce, kto wie. No wiadomo, że na pewno Sylwia Juśkiewicz odpada z racji na treningi w tym samym klubie, ale jest jeszcze Ola Rola, może to byłaby dobra opcja, choć dla mnie walka z Karoliną Wójcik byłaby najciekawsza, jeśli chodzi o poziom sportowy, rankingowy, ale najwięcej emocji pewnie zobaczylibyśmy w starciu Owczarz-Bekus i chyba to bardziej wolałbym zobaczyć. Czwarte starcie, waga półciężka, Damian Piwowarczyk versus Mark Dusis. Oglądanie Damiana w akcji to sama przyjemność, naprawdę chłopak ma przed sobą ogromną przyszłość, ma super warunki, z których potrafi korzystać, wygrywa przed czasem, nie da się go zdominować, na każdą akcję rywala ma sto różnych pomysłów na minutę, które realizuje, do tego te mocne ciosy, które też robią wrażenie. No muszę przyznać, że Damian kupił mnie swoimi występami, no i kurczę, ten rekord wygląda coraz to ciekawiej, teraz dopisał naprawdę obiecujące nazwisko z fajnym rekordem, więc myślę, że jeszcze jedna walka może z Iwanem Erslanem. Jeśli wygra, to warto byłoby swoje celowniki ustawić na walkę o pas, no bo ten gość ma wszystko, aby pokonać Tomka Narkuna. Byłby pierwszy po Defrisie, który przebiłby żyrafę warunkami fizycznymi, a umiejętnościach no możemy dyskutować długo, ale o nie chyba możemy być spokojni, bo to, co Damian pokazuje, to już jest poziom mistrzowski, więc ja liczę na jego szybki powrót do klatki. No i myślę, że Iwan Erslan to przeciwnik, z którym bym go zobaczył, no a Marka Dusisa zobaczyłbym z Aumarem C.
Piąte starcie tej gali to Adam Niedźwiedź versus Mirosław Broż. E, no, mega dziwny pojedynek, e, mega dziwna decyzja w ogóle na tej gali, to każdy sędzia punktował inaczej i to też warto byłoby zweryfikować, bo jeśli jeden daje remis, a inny całkowitą dominację, no to chyba nie oglądał tej samej walki albo punktował po piwie. Wiadomo, walka raczej układała się dobrze dla Adama do trzeciej rundy, potem pojawiły się kłopoty, których znów nie wykorzystał Czech, bo Adam był do zrobienia i to przed czasem. Był moment chyba, w którym Czech zadał pięć czy nawet sześć ciosów, które były bez odpowiedzi. Nawet Adam tutaj, nie wiem, nie bronił się inteligentnie, więc gdyby tych ciosów zadał jeszcze dziesięć, no to tę walkę po prostu Czech zwyciężyłby i to przed czasem, więc no na pewno tymi końcówkami pierwszej i drugiej rundy, szczególnie tą trzecią rundą, na pewno Czech zapracował sobie na ten remis. Dla niego po kilku niedobrych minutach, gdzie przeleżał na plecach, jest to dobra informacja, że tej walki nie przegrał. No ale Adam pewnie nie po to pracował i umęczał rywala w tym parterze, aby finalnie tego pojedynku nie wygrać, więc pewnie Czech może się cieszyć z tego werdyktu, choć moim zdaniem no jest przykładem tego, jak można nie wykorzystać swojej szansy, bo mógł wygrać i to przez fajny knockout, a tak no nie za wiele pokazał finalnie. No mamy remis, więc taki werdykt, z którego chyba nikt nie może być zadowolony, więc chyba rewanżu nie zobaczymy. Też nie był to jakiś mega ciekawy pojedynek, żeby chcieć go zobaczyć jeszcze raz, więc ja bym to rozegrał tak. Mirosława Brosza zestawiłbym z Michałem Michalskim, a Adama Niedźwiedzia zobaczyłbym z Lionelem Padillą. Szóste starcie, waga ciężka, Michał Kita versus Marek Samociuk. Była to krótka, ale treściwa walka. Myślę, że przede wszystkim warto podkreślić formę, z jaką Masakra przybył do Gliwic. Naprawdę prezentował się wyśmienicie. W lepszej formie go chyba nie widzieliśmy, a ta walka to tylko potwierdziła, czuł pojedynek, nie dał sobie zrobić krzywdy, obalił rywala, przede wszystkim pięknie skontrolował, z czym czasami był problem, Michał pozwalał tym rywalom wstać. A kiedy te bomby spadają na głowę, no to czuć, że ważą kilka ton i z każdym kolejnym ciosem ta świadomość i chęć do walki maleje. No i finał nie mógł być inny jak zwycięstwo przed czasem. Dla Michała była to bardzo cenna walka, musiał ją wygrać, a wygrał ją z postacią, która jeszcze w tej wadze ciężkiej namiesza.
bo no, Marek jest podobnie jak Michał zawodnikiem, który wyzwań się nie boi i ta walka jest nie końcem jakiejś jego przygody, tylko początkiem, bo ta walka daje mu więcej niż pięć innych wygranych. Michał też w swojej szóstej walce rzucał się na Gilberta Yvela, walkę prowadził, finalnie przegrał, ale później to zaprocentowało i pokonał Aleksieja Olejnika, więc wszystko jest po coś. Mam nadzieję, że obu zawodników e, szybko zobaczymy w klatce K S W. Za chwilkę prawdopodobnie wracać będzie Michał Włodarek, może Karol Żołowski dołączy do Federacji K S W, bo to też fajne nazwisko. I to są rywale, z którymi Marka bym widział, ale jeśli chodzi o Michała Kitę, no to K S W ma na kontrakcie Denisa Stojnicza. To jest fajne nazwisko, które no pięknie byłoby dopisać do swojego rekordu. Zawodnik po U F C z ładną pasą wygranych, z fajną historią. Dla Michała byłby to rywal idealny, choć można zauważyć, że fani bardzo często jako rywala dla Michała rzucają Fernando Rodrigueza. Jeśli teraz wygrałby swój kolejny pojedynek, a walczy chyba jakoś dziś czy jutro, no to byłaby to fajna opcja. No i jest jeszcze wspominany Pudzian, jeśli Mariusz chce się piąć w górę, a coś tam ostatnio nawet wspominał, że być może jednak mimo swojego wieku spróbuje się dostać do walki o pas, no to walka z Masakrą mogłaby mu zagwarantować takie starcie mistrzowskie, ale i to samo w drugą stronę. Pudzian nie tylko to głośne nazwisko, ale też zawodnik po trzech zwycięstwach, jakie były, takie były, ale pokonanie Jurasa jest walką, która faktycznie pokazała, że Mariusz może jeszcze zaskoczyć, więc może nie byłoby to też głupie zestawienie. No zobaczymy, co K S W wyczaruje, ale walka mi się podobała, no i przede wszystkim mam nadzieję, że tej wagi ciężkiej będzie coraz więcej. Następnie waga lekka, Roman Szymański versus Mateusz Legierski. Byliśmy ciekawi, gdzie znajduje się Mateusz Legierski w rankingu wagi lekkiej. Dzisiaj dostaliśmy odpowiedź, że jednak nie za wysoko. Spodziewałem się troszeczkę bardziej wyrównanej walki, ale jednak te pojedynki w czeskim oktagonie nie były widocznie na takim poziomie, jakie toczą się w K S W. Tutaj poziom jest niezwykle wysoki i czasami dwie dotkliwe porażki mogą dać zawodnikowi więcej niż seria siedmiu wygranych. Po prostu Roman był lepszy, ale z tej porażki na pewno Legierski wyciągnie wnioski i myślę, że wróci silniejszy. Tak więc Romana ten pojedynek zbliża do rozgrywki o pas. Mateusz zaś musi się cofnąć parę oczek do tyłu. No i ja zobaczyłbym go z Sebastianem Rajewskim.
Ósma walka Loma Eskiev versus Damian Stasiak, chyba najciekawsza walka tej gali, gdyż już po pierwszej rundzie myślałem, że długo to nie potrwa i Damian zaraz polegnie, i to przez nokaut, ale czym dalej w las, tym Damian nabierał wiatru w żagle. Sam w te wymiany też wchodził, gdyby tak było od samego początku, no to może by wygrał. No niestety więcej tych czystych ciosów doszło do głowy Damiana. Stasiak podobnie jak Torres nie uznaje gardy, więc tych uników też za dużo tam nie widzieliśmy, więc wszystko tutaj Webster zbierał na głowę i mimo że Polak wrócił do walki, nawet później przejął kontrolę i starał się wygrać i to znacząco, to jednak tutaj zabrakło. Ale myślę, że każdy może być z siebie dumny. Lom, bo wygrał, Damian, że się nie poddał i walczył do końca. Taka postawa gwarantuje nam nie tylko solidny poziom wagi piórkowej, ale też fajną przyszłość dla obu zawodników. Eskijew pewnie powalczył pas, pytanie czy przed Rutkowskim, czy po, więc tutaj jego przyszłość jest już znana. Natomiast dla Damiana opcji jest kilka, może być to rewanż z Pejczem, może być to walka z Maxem Kogą, może być to Robert Ruchała, a może być to też były mistrz Daniel Torres, jeśli zostanie w kategorii piórkowej. Choć chyba najciekawszym obecnie rywalem byłby Robert Ruchała i takie starcie bym tutaj zobaczył. Byłby to bardzo duży test y, dla Roberta i po takiej walce, gdyby go y, wygrał, to mógłby myśleć o pojedynku mistrzowskim, zaś jeśli Damian ma się odbudowywać, no to tylko w tak mocnej walce. No i co-main event Daniel Torres versus Saladin Parnasse. Wiadomo, Francuz zawalczył mądrze, unikał wymian, bardzo fajnie pracował prawym prostym i to poskutkowało. Rozbił rywala i wypunktował rywala, który no, był pewnie najtrudniejszym przeciwnikiem w jego karierze, bo był przeciwnikiem, który był w stanie mu dorównać szybkością, umiejętnościami, ale też no, był zawodnikiem, który go pokonał, więc na pewno trudno Saladinowi podchodziło się do tego pojedynku, ale z biegiem trwania tej walki myślę, że się rozkręcał i później wskoczył już na te dobre tory. No a Danielowi zabrakło troszeczkę życia w tej walce. Wiemy, że miał problemy z wagą, no nie udało mu się zrobić limitu, przez co stracił pas tuż przed walką. Nie było to dla mnie zaskoczenie, bo on już dawno wspominał o tym, że te sześć sześć robi mu się bardzo ciężko. Chciał przejść do wagi lekkiej, no ale pewnie K S W nie było to na rękę i chcieli jeszcze ten rewanż zrobić. Ale pamiętajmy, że samo zbijanie wagi zabiera bardzo dużo zdrowia, do tego ta świadomość, że tej wagi nie robisz, tracisz pas, no to wszystko zabiera ci morale i dzisiaj to na pewno był inny zawodnik, y, niż ten, którego oglądaliśmy na przykład w tych pierwszych walkach dla K S W, gdzie tętnił życiem, a tutaj miałem wrażenie, że jakby robi to za karę. Ale Roman Szymański, Kornik czy Wrzosek, oni też W pewnym momencie nie byli w stanie już zbijać do piórkowej i później przeszli kategorię wyżej, więc myślę, że Torresa pewnie zobaczymy w kategorii lekkiej. Jeśli tak się stanie, to chciałbym go zobaczyć w rewanżu z Romanem Szymańskim, a jeśli nie i Daniel będzie chciał próbować odzyskać pas w kategorii piórkowej, no to trochę się obawiam o jego zdrowie, ale tych opcji też jest kilka i myślę, że Andrzej Leżniew byłby tutaj bardzo ciekawym przeciwnikiem na jego powrót. No i przechodzimy już do main eventu, Mamed Khalidov versus Roberto Soldic. Historyczny moment dla K S W, bo po raz pierwszy mistrz niższej kategorii pokonuje mistrza z wyższej. Co do samej walki, to chyba zobaczyliśmy to, co zwiastowało to zestawienie, a nawet więcej, bo myślę, że znokautowanie Mameda jest rzeczą trudną. Ja już nie wspominam o jego początkach, ale przez całą karierę Mameda nikt nigdy nie znokautował, unikał tych ciosów jak ognia i dzięki temu tego zdrowia zachował więcej, parę tych bombek od Soldicia wytrzymał, ale tylko parę, bo finalnego uderzenia pamiętać pewnie nie będzie. Roberto od samego początku konsekwentnie szedł do przodu, nie dał się wybić z rytmu, nie popełnił błędu, chyba tylko na chwilkę Mamed w pierwszej rundzie zdobył obalenie, ale zaraz Roberto wrócił do stójki i dalej pracował nad zwycięstwem i chyba nawet e, rzucił Mamedem o matę, więc na każdym etapie był po prostu lepszy. W tej drugiej rundzie coraz bardziej Roberto zaczynał trafiać Mameda, już nie pojedynczymi ciosami, a bardziej kombinacjami, zamykał go przy siatce, no i Mamed zdecydował się pójść w otwarte karty i sam przystąpił do ataku, no i Khalidov kilka razy trafił Roberto, a czym więcej ciosów zadawał, tym bardziej szedł do przodu, no i fajnie to zaczynało wyglądać, ale dla Roberto nie mogło być nic piękniejszego od szarżującego na niego Mameda, no i wyczuł idealny moment, trafił Mameda. Krystian Kaszubowski też w taki sposób poległ, tylko o ile Krystian jeszcze był świadomy, tak tutaj tym czystym ciosem Chorwat ustrzelił Mameda, łamiąc mu nos, no i to bardzo groźnie wyglądało. Ja nie jestem w stanie sobie przypomnieć aż tak brutalnego nokautu, a szczególnie e, tych obrazków, które działy się później. E, więc tutaj widzieliśmy, jak Mamed zalał się krwią, długo nie wstawał, może i nawet oczodół będzie złamany, no nie wyglądało to dobrze, ale no myślę szacunek dla Mameda za to, że takiej walki w ogóle się podjął, że poszedł na takie wymiany z Roberto, bo mógł rozegrać to tak jak z Karaoglu i nie podejmować się tej walki w stójce, ale jednak zrobił wszystko, aby ten pojedynek oglądało się dobrze i za to no po prostu Mamedowi myślę dziękujemy. Mm, nie wiemy, jaki Mamed teraz będzie miał plan na swoją karierę, ale czasami po takich walkach no odechciewa się walczyć, a czasami, i myślę, że Mamed jest takim zawodnikiem, że po prostu będzie chciał powrócić jak najszybciej i jeszcze raz wejść do walki z Roberto. Mamed bardzo nie lubi przegrywać, pamiętamy jak było to z Narkunem, czy Scottem Askham. Mamed za wszelką cenę chciał spróbować jeszcze raz i o ile ta druga walka z Narkunem była trudniejsza od tej pierwszej, tak w starciu z Askhamem Mamed wrócił. Być może właśnie ta przegrana pozwoliłaby mu teraz wygrać kolejną walkę z Roberto. Kto wie, w drugim starciu z Askhamem no też nikt wielkich szans mu nie dawał, a strzelił taki knockout, który będziemy wspominać jeszcze bardzo długo, więc no też nie byłby to głupi pomysł, aby do takiego rewanżu doprowadzić, więc oczywiście to po prostu zależeć będzie pewnie od Mameda, czy będzie jeszcze ta chęć wrócić do klatki, ale myślę, że ten rewanż jest bardzo realny, znając po prostu podejście Mameda i myślę, że dla K S W też jest to dobry biznes, aby jeszcze raz tych panów zestawić ze sobą, choć być może po drodze Soldić jeszcze obroni pas siedem siedem, bo Mamed chwilkę będzie musiał odpocząć, a też wiemy, że Mamed po prostu no nie walczy często. Tak więc zobaczymy, co przyniesie przyszłość, ale nawet jeśli Mamed nie byłby chętny na rewanż z Soldiciem, no to jest kilka innych ciekawych rywali, z którymi mógłby powalczyć, a jeśli miałby być to jego koniec, no to też każdy z nas wie, że Mamed Khalidov nie musi już niczego udowadniać i to, co miał zrobić, już zrobił. Pytanie, czy będzie miał ochotę jeszcze to kontynuować. Przed Roberto wielka kariera, dzięki tej walce usłyszy o nim więcej osób, a sposób, w jaki tę walkę wygrał, tylko sprawi, że kibice o tym zawodniku nie tylko usłyszą, ale i bardzo dobrze go zapamiętają. Wiadomo, że trudno się ten pojedynek oglądało, szczególnie tę końcówkę, natomiast ja uważam, że lepiej polec w ataku, próbując wygrać, niż dostać uciekając czy broniąc się przed ciosami. Jeśli przegrać, to chyba właśnie po takiej wymianie i myślę, że Mamed może być dumny, bo dał z siebie wszystko, być może jeszcze będzie okazja pokazać więcej, zobaczymy. Natomiast na dziś to będzie już wszystko, ja wam bardzo dziękuję za wysłuchanie, ale jestem też ciekaw waszej opinii odnośnie tej gali, komentarze jak zwykle do waszej dyspozycji, a ja was zachęcam do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of M M A. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się i do usłyszenia.